Witam i zapraszam na tysiąc P S w ten gorący letni dzień. Przede mną Kawasaki Ninja Z X sześć R. Ma to być motocykl marzeń w klasie Super Sport. Dowiemy się, jak radzi sobie na drogach publicznych. Zostańcie z nami. Jeśli chodzi o moje osobiste wrażenie na temat Kawasaki Z X sześć R, muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobało, czułam się komfortowo i pozwólcie, że przejdę do szczegółów. Od razu muszę powiedzieć, że jest bardzo sportowy. Kąt kolana jest ostry, jest bardzo mało miejsca między udem oraz łydką, ale nie zauważyłam w tym nic negatywnego. Mogę sobie wyobrazić, że im dłuższa przejażdżka, tym bardziej staje się to uciążliwe, ale podczas tego tygodniowego testu nie zauważyłam żadnych negatywnych efektów. Ogólnie rzecz biorąc, silnik bardzo mi się podoba, a skok sprzęgła lub punkt, w którym sprzęgło wchodzi, jest dość wcześnie, co osobiście bardzo lubię. Więc wolę, gdy mam naprawdę mało luzu, gdy puszczam sprzęgło i zauważyłam, że było to dla mnie, dla mnie bardzo łatwe, nawet podczas ruszania i dalej. E, bardzo dokładnie działa też zmiana biegów. Wszystko chodziło świetnie, było gładkie, płynne i nie dławiło się. Lusterka też bardzo dobre, zapewniające mnie super widoczność. Czasami przy sportowych motocyklach myślisz sobie, ok, muszę schylać głowę, żeby w ogóle cokolwiek zobaczyć, a w przypadku Kawasaki naprawdę tak nie było. Także wyświetlacz jest bardzo łatwy do zobaczenia, wszystko jest wyraźnie rozplanowane i masz wszystko, czego potrzebujesz. Prowadzenie, co dla mnie najważniejsze, było naprawdę łatwe. Tak, kiedy tam stał, Pomyślałam sobie na początku, że, że to kawał maszyny, ale nie miałam żadnych problemów. Łatwo się nim poruszać i nie miałam żadnych problemów z ciężarem, choć e, myślałam, że będę się męczyć. Zdecydowanie dałabym jej więc z mojej strony dużego plusa.
Ninja Z X sześć R zawsze była znana z tego, że jest tym motocyklem wśród supersportów, który ma nieco więcej momentu obrotowego, który ma nieco więcej ciągu z dołu. Mogę potwierdzić, że nadal tak jest w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ninja ma moim zdaniem bardzo krótkie przełożenie, a raczej krótkie przełożenie, a nie bardzo krótkie przełożenie. Oznacza to, że nawet na drugim biegu przy wyjściu z zakrętu mamy wystarczająco dużo momentu obrotowego oraz mocy, aby wykorzystać przełożenie. Wyświetlacz jest nieco bardziej spartański niż być może chciałbym w tej klasie motocykli oraz w tym przedziale cenowym. Quick Shifter działa bardzo dobrze, nie ma blipera, a szkoda. Quick Shifter wymaga bardzo niewielkiego wkładu, aby go uruchomić, co jest bardzo przyjemne, więc tak naprawdę nie trzeba go uderzać, aby cokolwiek się wydarzyło. Mieliśmy zamontowany wydech Akrapovic i logicznie rzecz biorąc, zapewniał on świetne wrażenia dźwiękowe. Pozycja siedząca jest również zawsze problemem w przypadku motocykli Supersport. Na Ninja Z X sześć R czułem się bardzo komfortowo. Pozycja jazdy nie była zbyt radykalna, bardzo rozsądna jak na motocykl Supersport, ale być może zbyt zrelaksowana na tor wyścigowy. Na torze wyścigowym prawdopodobnie obniżyłbym nieco kierownicę. Zawieszenie nie było luźne. Zawieszenie było twarde, co oznaczało, że otrzymywałem nieco mniej informacji zwrotnych. Z pewnością jest to przyjemne na drodze publicznej, z drugiej strony na torze wyścigowym absolutnie musiałbym wyregulować to zawieszenie.
To pojazd, który jest na rynku od bardzo długiego czasu. Kawasaki tak naprawdę rozwinęło ten pojazd z typowej klasy sześćset centymetrów sześciu. W przeszłości wszystkie pojazdy w tej klasie były wyposażone w silniki o pojemności sześćset centymetrów sześćset trzecich. Kawasaki obrało tę drogę bardzo wcześnie i wkrótce zwiększyło pojemność skokową do sześćset trzydzieści sześć centymetrów sześćset trzecich, aby móc wygenerować niewielką przewagę z niskich obrotów oraz zapewnić nieco więcej maksymalnego momentu obrotowego. W szczególności kategoria sześćset centymetrów sześciu to układ silnika w stylu czterocylindrowego, czysto czterocylindrowego silnika który nie jest tak do końca predestynowany do dostarczania maksymalnego momentu obrotowego oraz mocy z niskich obrotów silnika. Takie silniki potrzebują dużo siły napędowej i obrotów, aby zapewnić naprawdę dobrą moc. Oczywiście jest to zauważalne także w przypadku tej jednostki napędowej. Choć ma on nieco więcej momentu obrotowego z niskich obrotów ze względu na niewielką przewagę pojemności trzydzieści sześć centymetrów, sześćdziesiąt centymetrów, sześćdziesiąt, to trzeba powiedzieć, że jednostka napędowa nadal potrzebuje dość wysokich obrotów, aby odpowiednio pociągnąć łańcuch. Ogólnie pojazd jest niesamowicie sportowy w jeździe. Tak więc Kawasaki naprawdę zasłużyło na swoją nazwę dzięki Z X sześć R Ninja, który naprawdę demonstruje niezwykle sportową, podstawową konstrukcję pojazdu. Kawasaki po raz kolejny udało się nadać modelowi Z X sześć R niezwykle supersportowe prowadzenie. Podobnie jak w poprzednich generacjach zaczyna się to z ekstremalną stabilnością. To jest, znajdujemy ogromną stabilność pojazdu, która jest również potrzebna do użytku na torze wyścigowym. Tak, aby móc lepiej ocenić zakres graniczny, chcę dokładnie wiedzieć, co dzieje się na przedniej oponie. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy mam naprawdę stabilną przednią oponę i nie przesadzam w zakrętach. Dlatego Kawa mniej więcej zachowała tutaj koncepcję, do której byliśmy przyzwyczajeni oraz zademonstrowała bardzo stabilne prowadzenie. Z drugiej strony, szczególnie podczas jazdy po drogach publicznych, trochę brakuje zwinności od stu kilometrów na godzinę w górę. Jak na motocykl o pojemności sześćset centymetrów sześciu przystało, jest nieco oporny oraz nieco ospały jak na tą masę pojazdu. W tym przypadku trzeba poświęcić dużo czasu na kierowanie. Naprawdę trzeba dać z siebie dużo, aby móc przerzucić pojazd z jednej strony na drugą, szczególnie w wyższych zakresach prędkości. W zamian jednak naprawdę przekonuje dużą ilością informacji zwrotnych. Kolejnym negatywnym aspektem, na który być może należy zwrócić uwagę, jest pozycja siedząca. Trzeba przyznać, że na Kawasaki jest ona naprawdę ekstremalna. Z jednej strony siedzimy niewiarygodnie blisko kierownicy, więc odległość między siedzeniem a osią kierownicy jest niezwykle mała. Oznacza to, że nawet niscy jeździec będzie siedział bardzo, bardzo blisko punktu obrotu kierownicy.
Ponadto ekstremalnie odchylona do tyłu końcówka kierownicy skutkuje bardzo małą odległością między końcem kierownicy oraz własnym kolanem. Jest to również bardzo wysoko, ponieważ kąt kolana w pojeździe jest również bardzo szeroki. Podnóżki są bardzo wysoko oraz wysokość poduszki siedziska jest bardzo niska. Oznacza to, że mamy również bardzo pochyloną pozycję na stopach, a w połączeniu z bardzo małą odległością od kierownicy z przodu skutkuje to bardzo pocketbike'ową pozycją jazdy, która jest zdecydowanie zbyt agresywna nawet do użytku na torze wyścigowym i wymaga ekstremalnego wysiłku, aby móc sensownie poruszać się takim pojazdem na kilku okrążeniach lub dłuższych dystansach. Możesz sobie wyobrazić, że nie masz prawie żadnej swobody ruchu w pojeździe, ponieważ już siedzisz w tak ciasnej pozycji. Sam pojazd nie jest ekstremalnie mały, ale jego podstawowe wymiary są zbliżone do motocykli klasy sześćset. Obecne są oczywiście filigranowe, ale w porównaniu do innych motocykli sześćset C C można powiedzieć, że pozycja siedząca jest tu po prostu trochę zbyt ekstremalna. Jest to również powód, dla którego obsługa motocykla jest często bardzo kłopotliwa, ponieważ oczywiście e, jeśli wyobrazisz sobie teraz kierownicę, nie możesz atakować z tyłu oraz sięgać do przodu. Tutaj masz dużą siłę na kierownicy, masz tendencję do chwytania kierownicy z góry na dół oraz do przesuwania jej w ten sposób. Wymaga to od jeźdźca dużo więcej wysiłku niż w przypadku trzymania kierownicy od tyłu do przodu. Jest to, jak sądzę, jeden z największych zarzutów wobec tego pojazdu, ponieważ jeździec, zwłaszcza wyższy, o wzroście powyżej jeden metr osiemdziesiąt centymetrów, będzie miał trudności z dobrym wyczuciem motocykla, chociaż sam pojazd ma wiele pozytywnych aspektów. Oferuje nieco więcej na dole w klasie sześćset centymetrów sześciennych z niewielką przewagą pojemności skokowej, nawet jeśli trzeba zwiększyć obroty do co najmniej osiem tysięcy obrotów na minutę, aby uzyskać przyzwoity napęd. Zawieszenie działa naprawdę dobrze. Mamy tu w pełni regulowane zawieszenie, które jest bardzo sportowo zestrojone, ale nadal nadaje się do jazdy po drogach publicznych i nie jest wyboiste. A bardzo dobrze pochłania nierówności. Hamulce są naprawdę dobre. Ta funkcja A B S mogłaby być nieco ostrzejsza, mniej lub bardziej agresywna. Mam na myśli pozwalanie na jeszcze większe opóźnienie, ale i tak jest naprawdę dobrze. Sam drążek zmiany biegów również działa dobrze. Mamy tutaj dobrą funkcję z quick shifterem. Trzeba przyznać, że Kawasaki Jest jednym z niewielu pojazdów, w których nie zaimplementowano jeszcze systemu Ride by Wire. Z tego powodu nie ma tutaj możliwości posiadania funkcji blipera oraz nie można jej doposażyć za dodatkową opłatą, ponieważ do reakcji na blipera potrzebna jest całkowicie automatyczna przepustnica. Innymi słowy, E S U musi być w stanie podać impuls przepustnicy niezależnie od jeźdźca. Oczywiście jest to możliwe tylko wtedy, gdy w pojeździe mam już zaimplementowany system Ride by Wire. Kawasaki trochę tego brakuje. Cóż, trzeba powiedzieć, że Kawasaki jest w zasadzie naprawdę dobre dla sportowych, ambitnych jeźdźców. Mamy wszystkie atrybuty, których potrzebujemy. Wysokoobrotowy silnik, który zapewnia dobrą moc na szczycie, dobrą skrzynię biegów i prowadzenie, które jest naprawdę tip-top, jeśli chodzi o przekraczanie limitów. Mamy też kontrolę trakcji w środku, nawet jeśli nie ma tu zbyt wielu poziomów, ale przynajmniej mamy pewien podstawowy system kontroli, który może być również dobrze wykorzystywany w codziennej jeździe. A B S, który mógłby działać nieco lepiej, jeśli chcesz doprowadzić go do ekstremum, ale nie stwarza większych problemów. W połączeniu z naszymi bardzo sportowymi oponami, które tu zamontowaliśmy, Bridgestone S dwadzieścia trzy, jest to bardzo dobrze zestrojona, e, ogólna koncepcja, która oferuje dużą przyczepność z bardzo dobrym i neutralnym zachowaniem układu kierowniczego, co bardzo dobrze pasuje do pojazdu oraz dobrze harmonizuje. E, można więc powiedzieć, że jest to naprawdę dobrze zaprojektowany motocykl supersportowy z pewnymi kompromisami w zakresie pozycji siedzącej, którą można nieco dostosować, e, oraz oczywiście wynikającymi z tego kompromisami w zakresie przydatności do jazdy po drogach i przydatności do codziennego użytku.
To tyle, jeśli chodzi o Z X sześć R. Co sądzisz o tym motocyklu? Czy naprawdę jest to super maszyna, która potrafi wszystko, działa znakomicie i nie pozostawia nic do życzenia? Podziel się z nami swoją opinią w komentarzach. Zostaw like oraz subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.